Yo, siemandero, witam bardzo serdecznie w kolejnym Hearthstone Deck, w którym chcę pokazać Mozaki Mage'a. Mozaki Mage to jest talia oparta o Mozaki, jak się nie trudno domyślić. I polega na tym, że zagrywamy sobie Mozaki, następnie zagrywamy sobie bardzo dużą ilość speli za 0, za 1 albo za 2. Mamy Mozaki już na ręce. I jak sobie tak zagrywamy, no to ona oczywiście zyskuje obrażenia zaklęć, czy tam my zyskujemy obrażenia zaklęć. No i jak już mamy wystarczająco dużo obrażeń zaklęć, no to wtedy gwaramy sobie wyssanie many, czy najczęściej w sumie to będzie uderzenie ognia. No i też jeszcze runiczną kulę możemy sobie zagrać. No i oczywiście wszystkie spele, które odkryjemy gdzieś tam po drodze. W przeciwnika i go po prostu zabijamy. Mamy tak dużo obrażeń zaklęć, że jesteśmy w stanie dwoma, trzema spelami przeciwnika zabić bez większych problemów. No i to będziemy właśnie się starali zrobić, grając tym deckiem. Dobra, jeżeli chodzi o ilość speli, które zagramy sobie przy tej Mozaki, no to często jest to sporo speli, właśnie dzięki esencji zaklinaczki, czy dzięki nowej karcie, czyli wyssaniu many, która zmniejsza koszt kart w naszej ręce o 1, czyli mamy jeszcze dodatkowe źródło redukcji tych wszystkich obrażeń, przepraszam, tych wszystkich kosztów, w związku z czym możemy naprawdę tonę speli w ciągu jednej chwili wyrzucić z łapki. Za chwilę będę starał się to pokazać. Znaczy może nie za chwilę, ale będę starał się to pokazać w tej grze. Runa Arcymaga nie, tajemny intelekt tak, graj. Tutaj trzeba pamiętać, to jest bardzo fajna karta, tutaj możemy sobie na lejcu 3 karty z tego dobrać. Póki co zagrałem chyba jedynie Arkan Spele. Ale za chwilę zagramy sobie Fajerka, więc nie ma tragedii. Okej. Okej. Wodzianka, wodzianka. Ile mamy kart? 8. Zagrajmy sobie to. Dobra, możemy sobie zrobić tak. Możemy sobie zrobić tak i możemy sobie zrobić tak i pozbyć się tego wstrętnego stronnika. Teraz mogę sobie zrobić tak, tak. Albo zagrać Arkan Intellect. No chyba wolę zagrać Arkan Intellect, bo lepiej wykorzystuję manę. Dobra, no sytuacja, szczerze powiedziawszy, nie jest najlepsza, bo dobrałem te najdroższe karty i tak trochę nie widzę tej przyszłości najbliższej. No ogólnie powinniśmy jakoś teraz z tego wyjść. <laughs> No nie jest to zbyt fajne. Nie jest to zbyt fajne, ale możemy sobie zrobić tak. Możemy sobie zrobić tak i możemy sobie zrobić tak. Graj. Natomiast trochę jak na control deck zbyt mocno walczymy ze stołem tego control decku. Ale spoko, wszystko się dopnie na ostatni guzik. Za chwilę, za chwilę się dopnie. O Jezu jedyny. Naprawdę? Mhm.
Bronie, bronie. Okej. Opla. Tutaj sobie zróbmy tak, żeby sobie dobrać jakieś spellkensy. Mamy uderzenie ognia jedno i mamy uderzenie ognia drugie. Więc zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak i zrobimy sobie tak. No przeciwnik zdecydowanie nie chce dać nam czasu na zabawę. Zagrywając coraz to ciekawsze stworki, potworki. Ja się tak zastanawiam, gdzie są moje karty do zmniejszania kosztów. Bo 3 zostały jeszcze w deku, mimo że jest tutaj 13 kart. Ech, takie moje szczęście. Ale i tak jest całkiem sporo tego, natomiast no jest trochę za mało jeszcze. Nie ma co się oszukiwać. Że jeszcze trochę tych czarów trzeba dobrać, zanim odpalimy tutaj mozaki.
Wiadomo, że nigdy nie chybiam.
Dobra, to jest sztos. Ile mam kart w łapie? Sporo. Sporo, sporo, sporo. Tego dużego ziutka to raczej nie zabiję, więc sobie zrobię tak. I zrobię sobie również tak.
Coś mi świta.
Runiczna kula i wyssanie many. No nie jest to sytuacja idealna. No ale powiedzmy, że spalimy to. Teraz mam 9 kart. O i możemy zrobić tak. Spoko. Graj. Dobra, teraz będzie się trzeba zastanowić, czy zabijamy przeciwnika w tej turze, czy w następnej.
Uderz i dobij! Trochę wali, ale idzie się
Ej. No chyba musimy zabić przeciwnika w tej turze, coś mi się tak wydaje. I koniec z zastanawianiami. Pojawia się pytanie, czy nam się to uda. Na to pytanie za chwilę poznam odpowiedź, tak myślę. Więc tak, gramy sobie mozaki, gramy sobie na dobry początek ciasteczka. Następnie tutaj mamy już 3 damage'u, więc sobie zrobimy tak i zrobimy sobie tak, żeby zmniejszyć jeszcze te obrażonka. Można by tam było jeszcze coś pokombinować, ale już za późno. Dobierzemy sobie 3 karty za friko, to zawsze spoko rzecz. Zagramy sobie to. Weźmiemy sobie cokolwiek, bo i tak tego nie będziemy grać prawdopodobnie. Zagramy sobie, co sobie zagramy.
Zagramy sobie takie. Zagramy sobie tutaj 6 obrażeń. Zagramy sobie tutaj 8 obrażeń. Mam jeszcze 5 many, czyli całkiem sporo. Zagramy sobie to za 1 punkt many. To niestety nam się raczej nie przyda. Tu mamy 11 damage'u. Tu mamy przykładowo dyszkę.
Kończy mi się czas.
Tu mamy przykładowo dyszkę. Weźmiemy sobie takie. Tu mamy teraz 11, tutaj mamy chyba już 13 czy 12 i dziękuję, wygrywamy i zapraszamy bardzo serdecznie do kolejnej gry, gdzie zobaczysz inne szalone akcje z Mozaki w roli głównej. Bardzo fajny deck, polecam. Esencja zaklinaczki. Zagrana w trzeciej turze. Bum, bum, bum. Thalnos. Nie rzutuje totalnie. Daj, gościu. I to rzuciliśmy moc tajemną i moc tajemną. Jeszcze przydałby się ice i ogień. I wtedy można rzucać pirata. Mhm. Widzę, że to może być ciężkie. A może jednak nie.
Użytkowania!
Dobra. Zróbmy tak i w następnej turze pomyślimy, co będziemy robić. To w sumie dużo zależy od tego, co on zrobi. Ej, nie ma pytań o kończeniu się, chyba. Pyk, pyk, pyk. Le Pantera. Le Pantera. Le Ogień. Le Draw.
Coś mi świta.
Takie? Będzie. Graj. Mozaki. No na pewno potrzebuję mistrzynię pojedynków Mozaki. To bez dwóch zdań. Mhm. Runiczna kula.
Gdzieś tam byłam. Coś tam rzuciłam. Gdzieś tam byłam. Coś tam rzuciłam.
Gdzieś tam byłam, coś tam rzuciłam. Chcę jakąś jednostkę, chyba kurde zabiłam. Nie wiem, po co to zrobiłam.
Kończy mi się czas.
Chwilę, mózg mi się zmeltował, no dajcie pomyśleć. Nie mam pojęcia, co ja mam zrobić.
A, więc o to chodzi z tym łatwopalnym.
Powiedzmy, że coś takiego? No mogę jeszcze to wymienić. MKR nie upada, on odbija się od dna aktualnie. Nie no, to raczej płynę ku dnu.
Oprowadzić cię?
No, mam za dużo kart na ręce, mordo. Co ja mam sobie tu zrobić? Zróbmy tak. Nie wiem, zróbmy tak. Zróbmy tak. Zróbmy tak. Zróbmy tak. Zróbmy tak. Gorąca seria. Nie, chyba nie. Zróbmy tak. To akurat całkiem dobry finish.
A po trzecie,
I zróbmy tak. Ale to do niczego nie doprowadziło sensownego. To jest win condition tego decku. Mozaki i spam spelli.
Dotyk nad reżim.
Śmierć. Pozwól, że cię dokształcę.
Tyle drołów w całym mieście. Nie dobrałem jeszcze wszystkiego.
Pancerz sprzedam, niewielkie ślady użytkowania.
Oczy do oczy. Pojedynek pasjans deków na szczycie. W Madrycie. Jest 23. Czy ja piję kawę o tej godzinie? Chyba nie.
Czas na odrobinę szaleństwa! Oprowadzić cię?
Nauka do sesji. Ile mam kart? Dużo. Zróbmy tak. O, jest Mozaki. Ale na zabicie go to chyba trochę za wcześnie, tak mi się coś wydaje. Mam 8. Dobierzmy.
Coś mi świta.
Arcane Intellect trochę too much.
Kończy mi się czas.
Graj. Czy ja go zabiję z tych kart? Wydaje mi się, że trochę mało tu jest obrażeń. Żeby go tak skutecznie klepnąć w czoło.
Czas na odrobinę szaleństwa!
Odrobinę, odrobinę.
Czas na odrobinę szaleństwa!
No już, skończ tam, gościu.
Muszę się pośpieszyć.
Nie, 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 nie nudź. Pyk, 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 pyk.
Okej, świetnie, masz sowę. Ty nawet rzuciłeś heala w tą sowę.
W szkole mam najlepsze stopnie.
Zróbmy tak. Zróbmy tak. Nie wiem, czy ja chcę to zrobić. Nie jest to jakieś wybitnie dobre.
Moja świecunia, moja!
Zresztą to też w sumie było takie trochę z bańki.
Kończy mi się czas. Już prawie nie mam kart.
O! Starczyło! Haha! Demon Hunter. No z Demon Hunterem to już pewnie nie przelewki. Wyrzucimy to wszystko. Tą dwójkę, co obniża koszt zaklęć. O kurde! No interesująco. Tą dwójkę, co obniża koszt zaklęć, może strzelać w twarz, więc teraz mogłeś to zrobić. Wiem, tylko nie wiem, dlaczego chciałem obniżyć koszty. Nie potrafię tego za specjalnie wytłumaczyć. Tryk. Ktoś miał rację ze wrzucaniem shotów i poradników na YouTube Shorts. Nie ma takich wyświetleń, ale na trzech filmach mam wyświetleń. No YouTube Shortsy są mega spoko. Hopla. Obniżam do wszystkiego. Teraz gramy to, nie? Czy w sensie to i to. I deczek obniżony. Ewokacja? Nie, wydaje mi się, że bardziej biszkat, znaczy ten manociastko. Ale wezmę tą ewokację.
Pętam te potwory moimi łańcuchami.
8, 7, 9 kart. Co powiedzieć? No interesująco się zaczyna robić.
Gwarancja magicznej skuteczności!
To bym se wymienił. Coś innego. To niestety kosztuje 0, no ale już trudno się mówi. No niech będzie takie. Jest i Mozaki. Jest i Mozaki. Mazaki, Mozaki. Kurde, a tu trzeba umieć liczyć, bo ja muszę policzyć, ile ja mam damage'u. To wymaga umiejętności myślenia. To już jest ciężka sprawa.
Kup różdżkę, a drugą dostaniesz gratis!
Więcej! Teraz się zastanawiam, czy ja mogę się już odpalić?
Poświęciłem wszystko! To było mi drogie!
No tutaj wracamy do stwierdzenia, że trzeba umieć liczyć. To raczej nie jest moja najmocniejsza strona, wbrew pozorom. Teraz się jeszcze nie odpalę, ale w tej turze już myślę, że może. To chwilę, ile mam drawu, żebym ja miał go czym go, żebym ja miał czym go zabić? 14 kart deku, no sporo trochę. No teraz już nie mam w sumie innego wyjścia niż się odpalić po prostu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Trochę się boję, wiecie? Trochę się boję, że wypadnie ten ziomek, co zwiększa koszt speli. Na szczęście nie wypadł. To zadaje 8. To niedobrze trochę. To trochę nie za dobrze. Dobra, dobierzmy sobie 6 kart.
Jest spora szansa, że może wystarczyć obrażeń. Jeszcze nie jestem pewien. Nie jestem pewien, czy wystarczy. Ale strzelę mu za 10. Wezmę cokolwiek. Strzelę mu za 11. Wezmę... O, ciastka. To spoko.
Kończy mi się czas.
Bo ciastka są ok. To jeszcze mógłbym trochę porzucać tych speli, ale dostaję wylewu, więc strzelę mu za 15. Skończmy to! Skończmy! Po prostu skończmy! Wystarczy! Wystarczy tego! Wystarczy, powiadam. Pan Brukach. Brukach, bruchach. No raczej esencji zaklinaczki szukamy, nie? No i nie mamy esencji zaklinaczki. Trudno się mówi. To się nagramy takie. Oj, przepraszam. No. Quest. Interesujące. Weźmy mana ciastko. Mana na później zawsze na propsie.
Pieprze zerwały się z łańcucha!
Coś, co ma dwa życia, może być, bo jestem w stanie zrobić... W sumie to tak, bardziej chyba. Strzelić mu w ryj. No weźmiemy to. No, łatwiej będzie tym spamować później. Dobre one są gigakoksy. Możliwe, że tak. Nie mówię, że nie. Jest Mozaki. Jak mamy Mozaki, to chyba się wstrzymamy z tym. Ale skipowanie tury całej jest bez sensu, więc strzelmy mu w pysk. Obszarówka? No obszarówka, bo to nic innego nie ma. I może to w wymianie tą obszarówkę? Chyba ja. Na następną turę woda. Szata ochronna, o panie. No szata ochronna trochę robi zadymy. Interesujący draw. Muszę przyznać, naprawdę. Z tylu stronników, ile mam deków akurat dwóch dobrać?
Burza jest we mnie!
What the fuck? A. Czas nam ucieka tak jakby.
To jest dobre. Serio, jakimiś erupcjami. Dobra, spoko, no muszę przeżyć. No muszę trochę przeżyć. Kurde, w sumie muszę sporo przeżyć.
Czas na karmienie.
Flame Strike? A nie, czekaj, ja mam Flame Strike'a w deku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Chciałbym mieć 3 spele, albo jeden w sumie jakiś dobry. No i tak, no nie mam za bardzo co zrobić. Mogę go spróbować zabić. No to może być ciężkie, bo nie mogę w jego jednostki celować. Nie wiem, nie mam pomysłu.
Coś mi świta.
No spoko. Spoko, pozdro 600. Mazoki, ciastko, AoE. Ale jak tak zrobię, to nie mam jak wygrać. To taki deal trochę mizerny.
Nie zatykać odpływu!
Whatever. Hello. Okay. Będzie git. Chyba że umrę. To nie będzie. Inwestycyjna okazja.
Burza
Coś jest okazją. Zwyczajnie nie jest. Szczerze no czasem jest.
Kurde, no. Nie ma kawy, nie ma herbaty.
Nie zatykać odpływu!
Ty! Nie, dalej nie ma herbaty. Dobra. Gramy mozaki. Gramy takie, gramy takie, gramy takie, gramy takie, gramy takie, gramy takie. Mhm. Gramy takie. Dobierzmy troszkę, bo to się zawsze przydaje. 10 damage'u za 0 może być. Tutaj jakiś damage też może być. Znaczy nie damage, tylko coś tam. Ty, żebym ja się nie zabił przypadkiem. Tu mamy 13, to też może być, whatever. Tak to się robi, proszę państwa.